Kto by pomyślał, że nie minie nawet rok od mojego ostatniego filmiku, pojawi się następny. No i będzie z tego, co wszyscy prosiliście w wiadomościach. Ja przepraszam, że wszystkich nie odpisałem, ale to tysiące, tysiące wiadomości i wszyscy, kiedy następny unboxing. <laughs> No kurde, kiedy? Dzisiaj. Ta-da-da. Zobaczcie, słuchajcie, jest paczucha. To nie jest reklama. Po prostu tam kupiłem, ale wiem, co jest w środku. I teraz Wam pokażę, że naprawdę mamy no, kolejnego mocnego kandydata w tym całym plebiscycie pakowania. To się bardzo wygodnie robi jedną ręką, polecam wszystkim otwieranie jedną ręką paczki, a drugą ręką trzymanie kamerki. Mam co prawda stojak, ale nie będę się chwalił, że mam. Mógłbym urazić tych, co nie mają statywu. O, otwieraj się. A wiadomo, że takie czasy, że teraz jak się jedna osoba obrazi, to wszystkie muszą tańczyć pod jej melodię. Dobra, uwaga. To są takie efekty dźwiękowe. Żyt, żyt. <laughs> Dobrze widzicie. Dwie karty micro SD. No to cześć.